Dzień dobry, witamy. Rozpoczynamy konferencję po meczu Warta Poznań Stal Stalowa Wola. Warta wygrała ten mecz 1-0. Jest ze mną pan trener gości Ireneusz Pietrykowski. Dzień dobry, panie trenerze. I bardzo proszę o komentarz po meczu.
Witam Państwa. Jak schodziliśmy z boiska, ktoś tam z obozu Warty powiedział, że to mecz na remis. Absolutnie się z tym nie zgodzę, bo ilość sytuacji, które stworzyliśmy, sposób grania, no na pewno można o tym meczu wiele powiedzieć, ale to generalnie rzecz biorąc my powinniśmy go byli wygrać. Ale tylko no, rozmawiamy niestety hipotetycznie, bo nie potrafiliśmy strzelić z tych kilku stuprocentowych i kilku pozycji bramki. Natomiast no, to jest taki drugi mecz, bo pierwszy z Łęczną i dzisiaj tutaj z Wartą to takie mecze, z których powinniśmy zdecydowanie wycisnąć więcej. Póki co tego nie potrafimy. Na pewno to jest taki moment, że w szatni powiedziałem, że panowie, no, trudno dzisiaj cokolwiek złego powiedzieć, bo i sposób grania, i to jak prowadziliśmy akcje, i to jak dochodziliśmy do pozycji, to było na pewno na dobrym poziomie. A potrzebujemy po prostu z tych sytuacji bramek. A tego nie mieliśmy zrobić, także stąd porażka. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, czy są pytania?
Dzień dobry, Karina Kurek, Radio Opalenica. Trener przed chwilą wspomniał o tych dobrych sytuacjach i o tych pozytywnych stronach z tego meczu, a ja też zauważyłam, że szwankowała tutaj gra obronna zespołu. Co zrobić, żeby poprawić ten element?
No, zgodzę się, jeśli chodzi o to, co działo się do przerwy, bo tam byliśmy zbyt nerwowi, tak? Może nie stworzyła Warta w tamtym momencie dużo sytuacji, ale na pewno nie potrafiliśmy w taki płynny sposób przejść do posiadania wyżej piłki. W defensywie też było nerwowo i tu się zgodzę. Natomiast myślę, że pani chodzi o to, że w momencie, kiedy było 1-0 i napieraliśmy, napieraliśmy, to wtedy były kontry Warty, tak? I tam powiedzmy 2-3 były bez wątpienia groźne, ale to i Real Madryt pani skontruje w takiej sytuacji, tak? Bo jeżeli wychodzimy wysoko, nie wiem, mamy rzut rożny, czy po prostu wychodzimy wysoko do pressingu, no to takie sytuacje będą nieuniknione, tak? Natomiast no, myślę, że mieliśmy po prostu dzisiaj więcej do zaproponowania niż Warta.
Państwa, jeśli to wszystkie pytania, jeszcze jedno pytanie, prosimy.
Panie trenerze, Stal Stalowa Wola TV. Ja mam dwa pytania. Pierwsze odnośnie Adama Wilka, to jest jego trzeci mecz z rzędu w wyjściowej jedenastce. Teraz w 56 minucie broni rzut karny i w 79 minucie zalicza niemal stuprocentową, obroni stuprocentową sytuację dla drużyny Warty Poznań. Czy na dłużej zagości w wyjściowej jedenastce Stali?
Obaj nasi bramkarze są na podobnym poziomie i tutaj w tej chwili trudno dzisiaj na gorąco powiedzieć, kto będzie bronił w następnym meczu. Na pewno Adam daje jakość, ale Mikołaj daje taką samą jakość, tak? Po tych dwóch meczach zmieniliśmy i jeśli chodzi o to, co dzieje się między słupkami, to tutaj trudno, czy broni jeden, czy drugi mieć jakieś pretensje.
I drugie pytanie odnośnie Jakuba Sweca, ponieważ nie ma go w wyjściowym składzie Stali Stalowa Wola, czy czym jest spowodowana ta nieobecność?
Kuba był w kadrze, już jechał, tak, natomiast no, podczas podróży źle się poczuł i wrócił do Stalowej Woli. Tam miał badania robione, a jest już w domu, także mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Natomiast no, w poniedziałek jakieś tam bardziej szczegółowe badania będą.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu bardzo. Zapraszamy na drugą część konferencji, w której dołączy do nas trener Zielonych, pan Piotr Jacek. Panie trenerze. Dzień dobry, witamy na drugiej części konferencji po meczu Warta Poznań Stal Stalowa Wola. To był mecz czwartej kolejki Betclic pierwszej ligi, a ze mną jest trener gospodarzy, pan Piotr Jacek. Dzień dobry, panie trenerze, i proszę o krótki komentarz po meczu.
Dzień dobry, Piotrze. Spotkanie zespołów, które no, są w dole tabeli, więc absolutnie można było przypuszczać, że to będzie taki trochę nerwowy mecz po obu stronach. Początek dla naszej drużyny na pewno, z rzutem karnym strzelonym, później z jedną sytuacją taką dość korzystną na podwyższenie wyniku. W dalszej kolejności, pewnie gdzieś tam po 20 minutach, przewaga przeciwnika, przejawiająca się w dużej ilości stałych fragmentów gry. Taki moment, gdzie nie mogliśmy też wyjść ze swojej połowy. Końcówka pewnie wyrównana. No. Pierwsza połowa, podobnie w naszym wykonaniu, też taka bardziej otwarta, z grą do przodu, no ale zdecydowanie koniec spotkania, znowuż duża ilość stałych fragmentów przeciwnika, który gonił wynik. Z pewnością, gdybyśmy wykorzystali drugi rzut karny, pewnie byłoby już spokojniej i ten mecz nie byłby tak nerwowy. Natomiast mówię, bramka, sytuacja wybroniona w ostatnim fragmencie spotkania przez naszego bramkarza, tutaj duże Słowa uznania dla niego. No i mamy pierwsze zwycięstwo, pierwsze nasze 3 punkty. Wiadomo, że troszkę jest jeszcze nerwowości w tej grze, szczególnie w grze od tyłu, ale jakby to jest mało istotne. No, graliśmy dzisiaj z zespołem, który ma, mimo ostatniego miejsca w tabeli, ma bardzo duży potencjał ofensywny. Potrafiliśmy te ich akcje wybronić, te stałe fragmenty głównie. Strzeliliśmy, mieliśmy też swoje akcje. Sprawdzaliśmy statystyki, no, mecz taki bardzo wyrównany oprócz tych stałych fragmentów. Najważniejsza statystyka ta na górze, czyli ilość bramek, jedna więcej po naszej stronie i z tego się cieszymy. Tak? Szukamy znowuż pozytywnych rzeczy. Pierwsze zwycięstwo, niech ono nas pchnie do dalszej, lepszej gry i zwycięstw kolejnych. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, Kamila Kurek, Radio Palenica. Stworzyliście sobie już sporo sytuacji w tym meczu, ale tak jak trener wspomniał, wpadła tylko jedna bramka do sieci. I z czego to wynikało, że byliście tak bardzo nieskuteczni?
Nad skutecznością pracujemy cały czas, natomiast mówię, no to są, chciałoby się kontrolować mecz przez 90, tak, czy jak to często dzisiaj bywa, ponad 90 minut. No ale przeciwnicy też trenują, tak? Są takie momenty, że się nie utrzymujemy piłki w strefie niskiej, ktoś tą piłkę ma częściej, spycha nas do defensywy, więc tutaj to są takie momenty, które absolutnie musielibyśmy poprawić, natomiast faktycznie sytuacje mieliśmy. To były sytuacje w drugiej połowie głównie z kontrataków. No i absolutnie powinniśmy przynajmniej jeden z tych kontrataków zakończyć, więc tutaj też jest znowuż pole do popisu dla sztabu, aby pracować nad tymi kontrami, bo przy niskim ustawieniu mamy ich sporo i aby po prostu je wykorzystywać. No tutaj głównie upatrywałbym to w tym, że dzisiaj ich było sporo i byliśmy w tym takim bezpośrednim zagrożeniu bramki przeciwnika w polu karnym, ale brakowało tego dokładnego strzału. Ktoś się pospieszył, za szybko gdzieś tam podjął decyzję o strzale i to absolutnie będziemy chcieli poprawić.
Kacper Przybyłko i Szymon Sarbinowski po raz pierwszy w tym sezonie rozpoczęli mecz w wyjściowym składzie. Czym ci zawodnicy przekonali trenera do siebie?
Wiadomo, że Szymek grał wcześniej, prawda? Grał wcześniej i też dał nam dużo takiego spokoju w meczu z Tychami, więc jakby pod nieobecność jeszcze Walusia, który ma złamany nos, pewnie łatwiej było tą decyzję podjąć, to na pewno zasłużył na to, żeby wyjść w pierwszym składzie. Natomiast Kacper Przybyłko no, dowiedział się o tym, że wychodzi na chwilę przed meczem, bo źle poczuł się Pleśnierowicz, tak, miał jakieś tam problemy zdrowotne. No i postanowiliśmy, że kiedy jak nie dzisiaj dać młodemu obrońcy, aby rozpoczął mecz od początku. Także no, cieszę się, to są minuty dla tych młodych chłopców. Każde minuty powodują, że oni z czasem będą pewniejsi w swoich działaniach. No a dziś mówię, też pewnie było troszkę łatwiej, bo w drużynie przeciwnej też wychodziło od początku trzech młodzieżowców, u nas dwóch, więc W takich spotkaniach też pewnie takie decyzje łatwiej podejmować. Ale no, jak to jest, pracujemy w treningu, zawodnicy wymieniają się pozycjami, Kacper też dobrze wyglądał w treningu, więc no, nie ma problemu w takim momencie, żeby postawić na młodego chłopaka od początku na tak newralgicznej pozycji.
Szymon Pawłowski dołączył niedawno do zespołu i zaliczył swoje pierwsze minuty. Jak oceni Pan jego występ?
Planowaliśmy, że Szymon zagra krócej, 15, 20, może maksymalnie 30 minut, ale zareagowaliśmy na to, co działo się w końcówce pierwszej połowy, więc wyszedł od początku drugiej. Mieliśmy świadomość tego, że może jej nie wytrzymać. Na szczęście jakby nie był to dla niego taki mecz box to box, nie było aż tak wielkiego tempa, że te 45 minut wytrzymał. No absolutnie u Szymona po jego wejściu widać to, że tak naprawdę każdą piłkę, którą ma, czy ona jest trudna, czy łatwa, on potrafi ją utrzymać, więc no, wnosi bardzo dużo jakości. Tu już absolutnie, jak powiedziałem w tygodniu, tak samo dzisiaj to potwierdzam. Cieszę się, że mamy piłkarza z takim doświadczeniem i z takimi umiejętnościami.
I też ostatnio sporo mówiło się o błędach w grze defensywnej Warty Poznań. Czy po tym meczu jest trener zadowolony z takiej ogólnej gry obronnej zespołu?
Zależy, co nazywamy błędem. Na pewno do poprawy są stałe fragmenty, bo to z nich straciliśmy gole. Dziś po tych stałych fragmentach też przeciwnicy no, tworzyli groźne akcje, gdzieś tam oddawali strzały, pewnie takie dwie albo trzy sytuacje mieli. Tutaj trzeba troszkę to opanować. No, kryjemy raz strefowo, raz jest to obrona mieszana, więc myślę, że ten element jest absolutnie do poprawy. Sama taka gra obronna, kiedy przeciwnik buduje akcję, kiedy nas kontruje, to nie wygląda źle. Na pewno stały fragment jest cały czas do poprawy, natomiast też jeśli chodzi o formację obronną, chciałoby się, żeby zawodnicy tej formacji mieli trochę więcej spokoju w rozegraniu piłki. Natomiast wierzę, że to też przyjdzie z kolejnymi meczami, z kolejnymi zdobytymi punktami. Zawodnicy będą mieli więcej pewności siebie i będą w meczu realizowali rzeczy, które często robimy w treningu. Tak? Reasumując, na pewno należy się cieszyć z tych trzech punktów, bo to mówię, nasze wspólne pierwsze zwycięstwo, no oby tak dalej, może w trochę lepszym stylu.
A czy po tym meczu nikt nie ucierpiał?
Nie, nie mamy, jeśli dobrze pamiętam, nie mamy jakichś urazów, nikt nie schodził z takiej konieczności, jeśli chodzi o jakieś tam problemy zdrowotne, więc no, kadrę mamy coraz większą, wracają zawodnicy po urazach, jak Żurawski na przykład, więc z tego się bardzo cieszymy.
To wszystkie pytania, proszę Państwa? Jeśli tak, bardzo dziękujemy. Panie trenerze, dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo, dobrego wieczoru, do widzenia.
Zapraszamy na